Liczba masowa jednego z izotopów pierwiastka A jest dwa razy większa od jego liczby atomowej i jest równa liczbie atomowej niklu. No więc sprawdzimy sobie nikiel, jaką ma liczbę atomową. No więc
G B A on the track.
To są
widzimy, że nikiel ma liczbę atomową dwadzieścia osiem,
akcja, aktywacja, motyw, motywem, motywacja, efekt, efektem, efekt motyla. Daje dyla ćma, potem
a więc pierwiastkiem A jest krzem i należy do bloku konfiguracyjnego P, co zresztą tutaj napisano, że oba należą do tego samego. No i w kolejnym e, opisie tutaj suma elektronów, neutronów i protonów e, jest równa sto czternaście, a liczba nukleonów jest równa siedemdziesiąt dziewięć. No dobrze, no to nukleony są to protony i neutrony, czyli jak sama nazwa wskazuje, składniki jądra atomowego. Także od tych stu czternastu odejmiemy sobie to siedemdziesiąt dziewięć, uzyskamy trzydzieści pięć, no i będzie to liczba elektronów w pierwiastku X. No i jak widać, jest to brom.
dziwi, po prostu napieram. Gorąc, gorąca jest atmosfera. Jak
Teraz musimy napisać fragment konfiguracji elektronowej, także zapiszę sobie tutaj całą konfigurację. Mamy tylko walencyjną oczywiście podać, z użyciem oczywiście tutaj symboli orbitali. Wszystko ma być w formie klatkowej, także numery musimy wpisać.
Kelwinów do zera, ciśnienie maleje, przestaje rozpierać. Stopniowo, powoli sygnał dociera. Łączę na bazie, przekazuję do serwera dane. Przekazuję dane. Przekazuję.
No i mamy obliczyć bezwzględną masę atomową dla izotopów opisanych w zadaniu. Musimy policzyć masę S I B R cztery. No i jak widzicie, wziąłem sobie tutaj z tablic, że jeden unit ma dokładnie taką masę. Od teraz możecie mnie wesprzeć na YouTubie, jeżeli macie taką ochotę. Tutaj jest nowy przycisk, ponieważ przekroczyłem tam limit YouTube'a z zarabianiem. Założyłem też Patronite zgodnie z zaleceniami, także jeżeli macie ochotę tu albo tu, zapraszam. Będą na karcie społeczność również tylko dla patronów zadania. Linki znajdziecie w opisie. No i zaczynamy.
A. Raz, raz, raz. Jeden raz, drugi raz, trzeci raz. Zróbcie hałas. I przynieście mi tutaj ten szmal. Wpadam tutaj dzisiaj, mordo, na bal. A.
No i jeżeli mamy dziesięć do minus dwudziestej siódmej kilograma i chcemy wynik wyrazić w gramach, no to musimy pomnożyć go razy dziesięć do potęgi trzeciej. Wtedy będziemy mieli to w gramach.
Szmal dzisiaj na mnie spada z nieba. Trzecia godzina, bo wiem, że jest trzecia, trzecia dziewczyna i czas ten tam zleciał. Tomasz biegał i Tomasz nie siedział. Tomasz, Tomasz, Brian, Joda. Patrzę na nich, myślę sobie, no dobra, zgoda. Wpadają dzisiaj.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze.
Cymbały miałem w ręce, nie myślę nawet dzisiaj o ich ręce.
Irenka, Irenka, dobra dziewczyna, ej, trochę miała twarz jak dziób pingwina, ale
No i pozostały nam jeszcze liczby kwantowe, tak więc główna liczba kwantowa jest to ta cyfra przed symbolem orbitalu. No i od tego symbolu orbitalu zależy poboczna liczba kwantowa, to sobie zapiszemy.
no i tak, lecimy nieugięcie, lecimy nieugięcie zawsze przed siebie, jesteśmy dzisiaj pój...
No i to wszystko w tym zadaniu. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Dajcie suba, łapę w górę, polećcie mnie znajomym. Cześć!
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze.